Hejka, tu ja. I dzisiaj chciałabym przedstawić parę informacji. Parę, chyba trzy, bodajże. Trzy. No tak, trzy. Więc tak. Pierwsze z nich to wytłumaczenie, dlaczego nie było ostatnio filmików. A nie było ich dlatego, ponieważ była moja kuzynka i nie miałam jak nagrywać, bo ona tu była z 2 tygodnie bodajże. I nagrywanie coś z kimś w moim wykonaniu jest niewykonywalne. Ponieważ ja zawsze chcę na moich materiałach no, mieć swoje ruchy postaciami, swoje słowa mieć, no i swoje tam inne rzeczy. Szczególnie, że to jest mój kanał, więc chyba mogę robić po swojemu. Więc no i tak zbytnio mi nie pasowało to, więc no, żeby nagrywać z kimś, więc po prostu no była przerwa. Chociaż o niej nie mówiłam. No i nie wstawiałam także też dlatego, chociaż miałam wstawić jeszcze ten filmik opisujący Twilę, ale nie było internetu u babci. No, więc dlatego. Druga informacja jest dość smutna, bo mam zepsutą skate'a. I to nie jest moja wina, bo to było tak, że ja po prostu przychodzę do pokoju i tam z moją kuzynką nam się wtedy bawiłyśmy, no i tam poszłyśmy na kolację. No ja przychodzę i kładę się na łóżku i czytam książkę. No i tak sobie myślę, dobra, będę czytać i sobie wezmę jakąś lalkę. No i pod ręką akurat była Skelita. No i ja ją sięgam i widzę, że nie ma głowy. Ja taka przerażona, głowa jest obok i podejrzewam, że to mój brat skoczył z łóżka i na nią coś tam zrobił. Ale Skita żyje, trzyma się dobrze, chociaż jej głowa jest, ale no jest, nie ma szyi, że tak to ujmę. Ale jest, rusza się i wszystko. No. Bo tam częściej utkwiła w głowie i nie można tego przykleić, bo tam jest w tej głowie, tam w środku. No, ale będę się nią bawić, nie wyrzucam jej ani nic. No właśnie. Jeszcze jedna informacyjka. Zawieszam moją, znaczy zawieszam, usuwam moją serię Scaris, gdyż to już nie ma sensu. To już nie ma sensu. Po pierwsze, no nie mam Gina Fire, ale mam dwie inne. To a po pierwsze, a po drugie, no zobaczcie, jak ten film długo był temu. Jak dawno temu był, a więc bez sensu jest go nagrywać, szczególnie, że teraz wychodzi nowy film. I pewno teraz się wszyscy będą skupiać na tym i bez sensu, żebym ja teraz Scaris nagrywała. Więc to też już tego nie będzie. Filmiki nie wiem, albo usunę, albo zostawię tam na tym kanale, jak chcecie.
I to wszystko praktycznie. Te trzy informacje były. Teraz znowu będą filmiki. Chyba że pojadę do koleżanki na tydzień, albo może na mniej. <laughs> Sorry, no ale jeszcze nie wiem. Znaczy do koleżanki, najlepszej przyjaciółki, bo nie widziałyśmy się cały rok. No i ten. To wszystko. No i tyle. Może jeszcze dzisiaj coś nagram, jak mi się będzie chciało. Chciało. No, będę musiała coś nagrać. W takim sensie rekompensaty, czy jak to tam się mówi. Okej, dobra, nie przedłużam, nie przedłużam. Po prostu pa, pa. Trzymajcie się. Ciao. Dobra, pa, pa. Pa, pa. Pa, pa. Tak, dobra. Ostatecznie mówię pa, pa.